Proszę Państwa, czy jest się dziennikarzem, muzykiem, rock'n'rollowcem, hip-hopowcem i tak dalej, trzeba od czasu do czasu skorzystać z pomocy, mam nadzieję, takiej uroczej pielęgniarki albo lekarza. I dzisiaj jako klient portalu Stawiam Na Zdrowie chciałbym złożyć życzenia, żeby te święta były wspaniałe, nowy rok cudowny, prawie bez pomocy medycznej, a jeżeli już, to właśnie tak o. I przede wszystkim, proszę Państwa, jak będziemy się spotykać w różnych koncertowych miejscach, to mam nadzieję, że muzyka, która zawsze dobrze wpływa na serducho, na miłość, na różne dobre rzeczy, będzie Państwu towarzyszyć również przy myśleniu o tym, jak się leczyć, jak ratować swoje zdrowie, jak pomagać sobie na co dzień. Stawiam na zdrowie, normalnie grając na perkusji. Dziękuję bardzo, Sławek Macias, pozdrawiam.